I'm Hannah Telle, and I play Max Caulfield in Life is Strange Double Exposure.
Tak, dobrze słyszycie, Max powraca w najnowszej części Life is Strange i dzisiaj wam coś na ten temat opowiem. Mieliśmy już zwiastun parę dni temu, wczoraj wyszedł gameplay 15-18 minutowy, mamy wypowiedzi twórców, mamy wypowiedzi samej aktorki i dzisiaj przedstawię wam, czego możemy się spodziewać w Life is Strange Double Exposure, które pojawi się już w październiku tego roku. Ja nazywam się Janek Wójcik i jeżeli wam się podobają tego typu materiały, to zachęcam do obserwowania, subskrypcji, oczywiście jakichś lajków, komentarzy, zawsze mi pomagacie w ten sposób, a dużo was to nie kosztuje. Dostaliśmy nagle informację, że postać z pierwszej części, główna nasza postać, czyli Max, do której sporo osób ma sentyment, zrozumiały zresztą, powraca w najnowszej części Double Exposure. I co wiemy na temat samej bohaterki i co ona będzie prezentować?
Me here. Are you really gonna keep secrets from your dear friend Max?
Max będzie już jako fotograf, pracujący fotograf, który będzie rozwijał swoją karierę. I pierwsza część to był oczywiście jej high school. Teraz mamy już starszą Max, która jest trochę inna, jest bardziej pewna siebie na pewno niż była w szkole. Nowe moce, które będzie miała w związku z tym, że też już jest trochę bardziej dorosła, to jest podróż między światami, tak zwane równoległe światy, równoległe ścieżki. Będą dwa równoległe światy i będziemy mogli wpływać na te światy nawzajem swoimi ruchami, swoimi decyzjami. W jednym świecie na przykład drzwi będą zamknięte, możemy coś zrobić w drugim, żeby sprawić, żeby w tym pierwszym te drzwi już były otwarte.
And so she starts traversing the timelines, pulsing and listening in on folks across the veil and deducing how her power works.
No to w takim razie jak oni to zrobią, jeśli chodzi o fabułę, jeśli chodzi o tą pierwszą część? Ja na przykład podjąłem decyzję, że Chloe z Max przeżyją, a całe miasto zostanie zniszczone. A na przykład ty podjąłeś albo podjęłaś decyzję taką, że miasto zostanie ocalone, a Chloe zginie. Jak to będzie rozwiązane w tej części? Na początku, z tego co wiemy od reżyserów, będzie coś takiego, że mamy rozmowę z Sophie, która jest naszą tutaj jedną z głównych osi, wokół której się dzieje fabuła. I będziemy rozmawiać właśnie na temat tych wydarzeń i nowi gracze też, którzy nie grali w pierwszą część, będą mogli podjąć decyzję, co się wtedy wydarzyło, żeby to miało jakieś tam swoje odwołania później w tej grze. Proste rozwiązanie, często się takie coś stosuje. W Wiedźminie czy było też coś podobnego w związku z Wiedźminem 2 i 1. Nie miało to aż takiego dużego wpływu, ale stanowiło jakieś smaczki dla ludzi, którzy grali w poprzedniej części.
I was being nosy. I don't know why. Probably just paranoid.
You think? Jesus, Max. Get your shit together.
O czym w takim razie będzie ta gra? Po co nam te równoległe światy i tak dalej? Chodzi o to, że mamy przyjaciółkę naszą Sophie, nową przyjaciółkę, która też tam razem pracuje z Max, przynajmniej ja to tak rozumiem, nie wiem skąd one się znają, i ona zostaje nagle zabita.
Hey, you okay?
Okazuje się, że Max nagle może się przenieść do równoległego świata, gdzie ta Sophie żyje. I mamy jako Max jedynie możliwość rozmawiać z osobą, która już została zabita, żeby się dowiedzieć dlaczego, co się właściwie wydarzyło. To, że ktoś zabił i kto to jest, to jest jedna oś, którą musimy się zainteresować, a drugą osią jest to, jak to jest możliwe, że ona to zrobiła. Czyli najprawdopodobniej ta druga osoba, znaczy ja tak przynajmniej przypuszczam, też będzie miała jakieś paranormalne moce, albo też się będzie mogła między światami przemieszczać. Wiemy, że Chloe też się pojawi. Na pewno będą jakieś wzmianki, być może nawet uda nam się spotkać ją, nie wiem tego. Na pewno będzie miała jakieś swoje momenty w tej grze i mamy taką sytuację, że my musimy odkryć, jak to jest możliwe w ogóle, że ten zabójca coś takiego zrobił i powstrzymać go przed zabiciem po raz kolejny tej Sophie w tym drugim świecie. Tak wygląda sama fabuła. Jest to dosyć interesujące z punktu widzenia gracza, co będziemy mogli faktycznie robić, no bo tak jakbyśmy mieli dwie osobne gry z alternatywnymi ścieżkami połączone w jedną. Ciekawe i zobaczymy już na własne oczy w październiku, co tam będzie się działo. Natomiast jeśli chodzi o inne rzeczy, muzycznie jestem pewny, że będzie fantastycznie. Praktycznie żadna część nie zawiodła pod tym względem. Mamy jeszcze kwestię graficzną. Uważam, że gra wygląda zdecydowanie lepiej niż wyglądały poprzednie części. Widzę ogromny przeskok, ale to mówię, to z tego, co oglądam na razie na YouTubie, zobaczymy co jak będziemy grali, ale naprawdę wydaje mi się, że graficznie wygląda to świetnie. Powiem wam, że to się trochę jaram. Pierwsza część mi się bardzo podobała, bardzo dużo osób też była fanami tego. Druga, jak mówię, nie dograłem, niespecjalnie podobał mi się motyw tego, że sterujemy postacią, która nie ma żadnych mocy, a nasz brat ma, nad którymi nie umie panować. Nie wiem, ta fabuła jakoś mnie specjalnie nie kupiła. Dodatek do pierwszej części Before the Storm całkiem fajny. True Colors też całkiem ciekawa gra, aczkolwiek tam było moim zdaniem wszystko dobre poza fabułą. Mnie nie do końca mi się podobała, była taka trochę, wiecie, ta pierwsza część dostarczyła nam takiej sytuacji, która wcześniej w grach za często się nie odbywała, jeśli chodzi o tą ostateczną decyzję, która skumulowała to wszystko, co robiliśmy do tej pory. I czegoś takiego później już nie doświadczyłem w Life is Strange, więc być może tutaj uda mi się trochę do tego wrócić, aczkolwiek oni trochę odeszli od tego, to już nie jest wybór, który dotyczy naszej relacji, przynajmniej na razie, kto wie, bo zobaczymy, co się stanie z tymi światami całymi. Jest to już jakiś wątek kryminalny, więc piszcie wasze opinie, ja na pewno zagram, zastanawiam się, czy zrobię taką serię na kanale, być może, bo grać na pewno będę, na pewno przejdę całość, tak jak pozostałe części, prawie wszystkie.
Safi's alive.
Max, are you okay? It kind of seems like you're on drugs.
Huh? Oh.
No, I'm just really happy you're here with me. And your mom.
So, drugs then.
I mam nadzieję, że to będzie powrót do tego pisania scenariusza, jaki był w pierwszej części, bo cała reszta nie zawiedzie, ale żeby ta historia się trzymała naprawdę i nas wciągała. Jeżeli macie jakieś informacje jeszcze, albo chcielibyście się czymś podzielić, to oczywiście sekcja komentarzy jest dla was. No i ja w weekend przymierzam się już do kolejnej gry, którą chcę omówić. Akurat to już wrócimy do gierek sportowych, czyli do gry piłkarskiej, która jest polską grą, o której prawie nikt na razie nie słyszał, a może warto. To już wam opowiem w weekend. Trzymajcie się. Hej, hej.
Biggest, most impactful decision you're going to remember from that first game and carry that forward so you can see how that plays out in Max's latest adventure.
<gasps> Is this about the blue-haired girl whose picture you keep in your wallet?
Wait, you snooped in my wallet?
Stop deflecting. The girl with the blue hair. What's the deal with you two?